Tomek! Tomek!
Co tam?
Wstawaj! Chodź! Co ty robisz? Tu śpisz?
No.
Wstawaj, chodź! Wstawaj, chodź, Krzysiek cię woła. Wyłaź z tej nory.
Czekaj, ja wszystko muszę pozabierać stąd.
Chodź ci pomogę. Dawaj. On mówił, że ty może tutaj być, możesz być gdzie ten. Chodź.
Oj, Lipciu.
Wstawaj, a ty kurde, to co ty? Nie dzwoniłeś do mnie.
Coś takiego.
A to do góry nogami trzymasz.
Nie przysyłajcie coś takiego. Bo ja diabłem nie jestem.
Obrazów nie?
Jak ty diabłem jestem, to trzymaj sobie ten obrazek.
O, i pojechane zostało.
I nie dziękuję bardzo. I nie przysyłaj paczek do mnie. Nie chcę.
O. A może otworzymy teraz tą dużą, z Agaty.
Słucham?
Od Agaty otworzymy.
Otwórz.
A to czekaj, ja zatrzymam, przeczytam ci od kogo to. Bo ja mam wiadomość od tej osoby.
No.
Zatrzymam i będziemy kontynuować. Odczytałem Krzyśkowi wiadomość na temat paczki z Agata Meble. To jest od pani Katarzyny z Leszna. Nie mam drugiego telefonu, żeby dosłownie przeczytać Krzyśkowi, ale odczytałem mu przed chwilą. I tam było napisane, że pani Katarzyna z Leszna dosyła tobie lampę.
Przysłała lampę.
Dosyła jeszcze, widocznie to ta od tych, no nie wiem, nie, muszę to z tego znaleźć, odczytać, co tam, od kogo. W każdym bądź razie dosyła lampę i z zapytaniem, czy jeszcze czegoś potrzebujesz.
Na razie nic nie potrzebuję. Katarzyno, dziękuję bardzo za lampę. Dlatego, że powiem, ona dla mnie za dużo jest tutaj.
Ale zaraz, Krzysiek, najpierw ja mam jeszcze większą, ja ci wytłumaczę, o co chodzi. Ja mam jeszcze większą. No.
To dziękuję bardzo, Katarzyno, za lampę i chcesz przyjechać, przyjedź, zapraszam.
Pozdrawiam. Napisała pani również, że jest bardzo, że chętnie przyjedzie, posprząta tobie domek. Czy chciałbyś?
Dziękuję bardzo za pomoc też. Jak chcesz, to przyjedź, póki jeszcze dyszę, żyję. Ten knur cholerny, bo mnie tak w Białymstoku nazywają. Knurem, jak będziesz chodzić do mojej posesji, to pytaj się o knura. Nie o Krzyśka, ale pytaj się o knura. Zasranego, zasranego, zajebanego. Czy jest knur w domu? Jak zapytasz się tak, to knur łech zrobi. Łech! Łech! Łech!
Łech! Łech!
Łech!
Łech!
Łech!
Łech!
Łech! Zrobi. O.
O!
Widzisz, Katarzyno, i jak przywita się łech, to to knur jest. Jak nie łechnie, to nie knur.
Ale dodaj, że jakie? To, że knur to knur. Jajcaty.
No, bo słuchaj, bo dlatego jajcaty, że ja mam
No, tak mówią. Po kolana.
słysz, Po ziemi ciągają się nawet. Wiesz, Katarzyno, tak nie? Katarzyno, że będziesz,
Nie no, no nie mów tak do pani Katarzyny, skoro ci...
aż będzie miła tobie.
Ale ona miło do ciebie, no.
Ale przepraszam bardzo, jak taty aż po ziemi moje się ciągają knura, ty ciebie i ty ciągają się po ziemi.
A ty będziesz, no.
I będziesz bardzo zadowolona, Katarzyno. I dziękuję za lampę.
Zaraz otworzymy.
Zaraz otworzymy. Leżało była na podwórku, ja nie wchodziłem, bo nie wychodzę, nie dam rady.
Zmokła, no.
I tak dalej. I powiem,
Nie ma tu potrzebna jeszcze jedna osoba, żeby pomagać paczki otwierać. Bo ja sam sobie widzisz, o, tu telefon, tu trzeba nagrać paczkę, no bo się należy nagrać, tak? Ktoś przysłał, to pewnie oczekuje tego, żeby to nagrać. A ja jedną ręką tu kurwa nie poradzę sobie. Ale jest lampa. Oj, o, jaka fajna. Czekaj, trzymaj to. Zaraz będziemy składać. O, ty, patrz, ty, jakaś drewniana. Ty drewno lubisz. Oj, kurwa, i znów będę tutaj krzyków pełno, bo Krzysiek będzie po swojemu tu. Krzesełko.
ja nie będę składać, bo ja nie umiem.
Ja złożę zaraz, czekaj. Spokojnie. Czekaj, bo tam coś jeszcze jest na dole. Kurwa, to wszystko rozmokło. No ale nic, no nic może się nie stało. O! I tu jest kabeleczek. Instrukcja obsługi. Zaraz złożymy. O, ale piękna lampa, Krzysiek.
To nie lampa, to termowentylator.
Krzysiek, to lampa taka, rozumiesz? Zaraz ci pokażę tu, jak to wygląda. Gdzieś powinno być na obrazku jakimś.
Nie ma.
Zaraz ja złożę i się połączę ponownie. Dziękuję za uwagę na chwilę obecną. Pauza. Idziemy szukać Tomeczka. Ponoć jest tu. Ale gdzie? Nie wiem. Aha. Tomek! Tomek!
Co tam?
Wstawaj! Chodź, co ty robisz? Tu śpisz?
No.
Wstawaj, chodź!
Już.
Wstawaj, chodź, Krzysiek cię woła. Wyłaź z tej nory.
Czekaj, ja wszystko muszę pozabierać stąd.
Chodź, ci pomogę. Dawaj. On mówił, że ty może tutaj być, możesz być gdzie ten. Chodź.
Oj, Rybciu.
Wstawaj, a ty kurde, to co ty? Nie dzwoniłeś do mnie, że tu jesteś.
Ja nie wiem, czy komórka, nie wiem, gdzie wszystko jest. Tu jest, tu wszystko jest. Rybciu, tu jest.
No, ale żeś... No. I wróciłeś w końcu do Krzyśka.
Zobacz, jak widzisz, jak wylądowałeś na węglu. No. Pięknie.
No wiesz.
Nie zmarzłeś tutaj?
Dlaczego? Zmarzłem, ja inaczej wyglądałem.
Przyzwyczajony? No kurwa, tak się doprowadzić. Na węglu spać. A co, Krzysiek nie chciał wpuścić ciebie?
Nie.
No.
A teraz już kurwa chcę. Tak?
No mówi, że ty na posesji. Mówi, idź poszukaj go. Bo stałeś, stukałeś w drzwi. Ja wczoraj długo w pracy byłem. Nie mogłem przyjechać.
A dzisiaj?
No dzisiaj mam wolne i przyjechałem no z rana do niego. I on mówi, że ty byłeś.
Dzisiaj sobota.
Sobota. Chodź do domu. Przemarzłeś pewnie.
O Jezu. Czekaj to.
O Jezu, Jezu.
A ja nie wiem, gdzie tutaj ten. Ja nie wiem, gdzie komórka jest.
No to wyjdziesz, to zaraz znajdziesz może.
No zaraz.
Nie bolą gnaty?
Co?
Gnaty nie bolą?
Nie. Dlaczego mają boleć?
O matko.
Czekaj, tu. Chyba puste wszystko.
A co ciebie przygnało tu do Krzyśka? Przecież nie chciałeś tu być.
No dobra, jeszcze są pieniądze dziś.
Co tam, pieniądze? O, ile kasiory.
No,
Końcówka pewnie pieniędzy, co?
już końcówka.
Aha, no, no.
Już końcówka, kurwa, ja pierdolę. No jest. Na piwo nie, na piwo nie ma.
Na piwo nie ma?
Nie wiem, gdzie komórka.
Co?
Nie wiem, gdzie komórka.
Zaraz poszukasz, znajdziesz. O, piwo leży, o tu.
Co?
Piwo leży.
Gdzie?
O, jakaś puszka.
Tak.
Pusta, tak?
A.
No to dobrze, nie pij. Chodź najpierw do Krzyśka. A dobrze on powiedział, że ty na węglu, bo ktoś do niego zadzwonił.
A czekaj, ja będę... Przecież ja mam pieniądze ciebie.
Nie, ja pieniążki wszystkie tobie oddałem, kolego. Rozliczyliśmy się. Wszystkie pieniążki tobie oddałem, nie pamiętasz? Szybko było, szybko poszło. Tak jak widzowie chcieli, to oddałem. A gdybym ci po trochu dawał, to byś do dziś miał. No ale to wybór i wola widzów, no to już.
No, czekaj.
Pomału, weź, pozbieraj swoje rzeczy i chodź. Krzysiek kazał cię je przyprowadzić.
Czekaj, czekaj, dowód jest, wszystko jest. Jest.
A ty w urzędzie pracy byłeś? Miałeś się stawić?
Co?
W urzędzie pracy byłeś? Miałeś się stawić?
Dopiero 31.
Ale byłeś 30 października?
Ale 31 dopiero.
Ale w październiku byłeś? W październiku miałeś być.
No, 31.
Byłeś, tak? A tu już mamy listopad już. Czekaj, co ja pierdolę? A kurwa, już mi się pojeba.
No, to 30.
A nie, no dobrze, no.
Jeszcze.
A, to ty widzisz, to ja pijany, nie ty. Kurwa, już mi, że listopad, a już mi się dni pomyliły. Miesiące.
To jak chcesz, to weź sobie.
Ja nie chcę, nie chcę.
Nie chcesz?
Ja mam tam, ktoś przysłał w paczce. I tobie smyczkę przysłał i 5 zł. O, będziesz miał na piwo, jak chcesz.
Co?
Ktoś 5 zł tobie przysłał. Paczkę otwieraliśmy teraz. Z Krzyśkiem. Ja myślałem, że on żartuje, że ty tu jesteś. Ale nie jednak. Wszystko masz?
Kurwa, komórki nie mam.
Zaraz ja spróbuję zadzwonić na swoją komórkę.
O, najwyżej lepiej.
No dobra.
O jest.
Boże, no kur... A nie mogłeś do tego kolegi iść?
Ja u niej byłem. Ale gdzieś ona jest, tutaj ona leży.
Komórka? Zaraz ja zadzwonię.
Weź.